Dziś spontaniczny film poza wszelkim planem, bo jest zniżka na bardzo, bardzo dobry kolagen. Ja mam 50 lat i od wielu, wielu miesięcy wspieram się kolagenem, żeby mieć jak najładniejszą cerę, żeby wyglądała jak najmłodziej, jak najzdrowiej. To jest ten kolagen. On jest super dobrej jakości. To jest kolagen z Francji, który ma badania kliniczne, które zostały przeprowadzone w szpitalu w Nicei. Jest to kolagen bardzo czysty. Posiada obowiązkowy składnik, który zwiększa wchłanialność kolagenu, to jest witamina C. Posiada też biotynę i posiada kwas hialuronowy. 200 mg to jest największa dostępna na rynku dawka. Ten kolagen został wyprodukowany przez ludzi, których ja obserwuję i uczę się od nich o kolagenie od ponad 2 lat. Powala mnie ich wiedza medyczna, biologiczna, biochemiczna i absolutnie im ufam. Używałam różnych kolagenów i wybrałam ten i już przy nim zostanę, dlatego że ma bardzo dobry skład. Renomowana firma jest producentem samego kolagenu, ma przystępną cenę i jest od ludzi, którym ufam. W tym pudełku jest 30 porcji, czyli starczy na cały miesiąc. Normalnie on kosztuje 169 zł, w tej chwili kosztuje 145 zł, a z kodem Rozkwitnij macie jeszcze 5% zniżkę ode mnie. Tak wygląda saszetka, to jest biały proszek, rozpuszczamy go w letniej wodzie i o dziwo, i bardzo to jest fajne, że prawie nie ma smaku, prawie smakuje jak woda, prawie też nie ma zapachu, w związku z czym spożywanie go w żaden sposób nie jest przykre, a z kolagenami bywa tak, że nie są smaczne. Ja próbowałam kolagenów w proszku i kolagenów pitnych, natomiast te pitne albo muszą być w lodówce i wtedy stają się bardzo gęste, bardzo lepkie i trudno się je przelewa, albo mają konserwanty, albo są pasteryzowane i to nie jest obojętne dla wchłanialności kolagenu. I właściwie każdy z tych, które piłam, a piłam też z dobrych firm, były niesmaczne. A ten rzeczywiście jest bardzo neutralny, także zachęcam Was zarówno do wsparcia Waszej urody, jak i Waszego zdrowia, bo kolagen to nie tylko uroda, ale to jest też nasze zdrowie. Kolagen to jest 1/4 wszystkich białek, jakie są w całym naszym organizmie. Korzystajcie ze zniżki, póki jest. Pa!